Ojej.
O!
I
No to lecimy.
Szuszu.
sześciu, ale też Polaczki. Ale to nie ci.
A no niestety. Ale mamy.
Szuszu. Szuszu. Martin Śląski.
Żeli papo... Nie, źle. Julie Garçon.
Leje pomoże. Żuli piwo.
To co? Puszujemy się środkiem, czy na środek pojedzie Jumbo, Kleniu i Woldryn polecicie na środek, a ciężkie tutaj?
No to można zrobić.
O, oni zaczęli!
<laughs> W ogóle.
Okej. Zaczęli. Dobra. Heavy goes here, ciężkie idą tędy, a lekkie tutaj.
Moment. A nie. Michał to jest 9, 8, 9, 9. Gędzior. Chcesz kolana na ryj?
Dawajcie i teraz... O, da odholować się.
<laughs> Odholować jest lepsze. <laughs>
Kurwa, Polacy tacy mili dla siebie. Biła 43 spierdala.
Ludzie.
A tobie na spacer.
Spokojnie.
Co?
Najpierw ich zabijemy, potem będziemy.
No dobra.
Mówię, najlepiej to jest, wiesz, powyzywać się, a potem GG easy.
GG easy. Nie no, grają tego, defa.
No i bardzo dobrze. Wiesz, jaki mam piękny ostrzał na nich teraz?
To ja wiem, bo z górki będziecie mieli zajebisty ostrzał. A my spod górki.
I nie ma. Dobra.
No i coś się nie wyprowadzi.
Helka Klepita. Matko, dwa razy do słońca. Oj Boże. Ale ja właśnie przez takich ludzi się nie dziwię, że narzekają na Polaków.
No.
Co on kurwa robi? Jezu.
Nie wiem. Ale ARL chce mnie tutaj trafić.
Bo świeci się.
Geniusz taktyczny. Dobra, załatwiłem wszystko.
Kurde w dupę.
Podświetlę wam tam wszystkich.
Dobra, ja świecę.
Dupa, mój pocisk tutaj tak leci.
Tego
No, proszę bardzo. Idź. No pięknie.
Dobra, jadę.
Ta brzuska się ruszyła.
Najpierw zdejmę tą piękną, tą szóstkę, zieloną.
O Boże, kochany.
Ty, gdzie tam szóstka? Znowu została.
O, dubel.
A druga M6... Jezus Maria, tam.
Będzie próbował na wieżę grać.
A gdzie jest A nie, area nie ma.
Już nie robiliśmy.
A sobie raz tylko dam pestkę. Wszystko.
Chyba dwie czy trzy.
A jak dwunastkę skanowałem.
I... Easy, easy peasy. Easy one.
O, to pokonane.
Heheszki.
6-0. 6 ile pokonane.
Szynszla, a tu są... What the fuck? Wy tego nie widzicie, ale mój brat bierze, ciągnie moją... Ciągnie.
Co się nie
Taszczy moją siostrę do kuchni.
No, prawidłowo.
Tam jest miejsce kobiety.
Okej. Leżę.
2 miesiące bez spottingu prawie, nie?
O, no to ładnie. A te misje można robić na twierdzy, co nie? To jest fajne.
Nie wiem.
Działają, bo kiedyś tam zaliczyło. Dobra, no to...